Siemka, z tej strony Szpaku, a to już piąty odcinek Don't Starve, dokładnie tak. Tym razem... O, ale dużo miodu. I uciekamy. Cioty. Zaraz się wychilujemy. W tym odcinku pójdziemy po pajęczyny. Nie będzie to takie trudne. Więc... Chodźmy. Mogę mieć problem, jeśli wszystkie pająki na mnie wyskoczą. Czekajcie, tak, wywalmy niepotrzebne rzeczy. Wychilujmy. Dobra. W sumie to wszystko. Pyk. Lecimy walczyć. Ale zlakczyło. Saving! Dobra. Jeden padł. Wow. Trzeba będzie się tak go zaraz zdjąć. Wow. Zaraz skoczy, trzeba będzie zrobić unik. Patrzcie, tak to się ro-, tak to robią szpaki. A, nawet nie musiałem. Jest. Się wychilujemy zaraz. Dobra, oh nice. Dwa heale mam. A to w domu sobie zrobimy tego lepszego heala. Ile to pajęczyny potrzeba? Cztery. Tak, to już mamy. W sumie moglibyśmy zrobić więcej. Znaczy zdobyć więcej pajęczyny. I zrobić... Co zrobić? Namiot. Także lećmy na te pająki. Pająki. Chodźcie tu. Mamy tu plecak, mamy zaznaczony. Nice, ile heala. Podejdźcie, podejdźcie. Nie lubię lasów, ciężko walczyć. O ty, dziku. Jak on to zrobił? Dobra, mamy siedem silka. A potrzebne dziesięć. Namiot sześć i cztery do pułapki. <clears throat> O, pojedynczy pajączek. Nie masz szans, frajerze. pięć heali, nice.
I, i teraz trzeba będzie uważać. Wow, ile motyli. Bo teraz... Nie, nie wyskoczy nam. Ten żółty może nam wyskoczyć. <clears throat> Trzeba uważać. I mamy równo dziesięć. Nie, jedenaście, wow. Trzeba by było się zająć tymi. Dostaniemy za nie jajeczka pająków. W sensie jaja tych. No. Wiecie, o co chodzi. <clears throat> Jaja kokonów. <coughs> Ale spieprzają. I będziemy mieli. Eee, co będziemy mieli? Jest! Ciasto! Mm. Będziemy mieli. O czym ja gadałem? Kuźwa, ja to jestem głupi. A, nieważne. Pff, <laughs> zgubiłem myśl. Dobra. Zróbmy trap. Zaraz się powinien złapać. Tylko odejść trzeba trochę. Uciekać. I się skończyła pułapka. Na szczęście mam trochę... Myślę, że teraz będziemy raczej, bo nie mamy na razie trawy, żeby zrobić te pułapki. Ale myślę, że zrobimy pułapki, więcej pułapek na ptaków. Najwyżej i tyle. No czemu się nie chcesz złapać, głupku? Downie. Frajerze. Ja potrzebuję teraz, now. W trybie now. Eee, okej. <clears throat> Okay. Tam pszczółki. Aj. Ała. Ale tylko raz dostałem na szczęście. W lesie je zgubię na pewno. Na milion procent. Dobra. No idź sobie. Yy, Dragon Pie. Na razie sobie zostawimy. Zróbmy jedzenie. O, może coś healującego.
Mamy tylko jedną kupę. Żal. Coś mi ptak się nie chce złapać. No co on wydziobuje mi to? Ja chyba tą pułapkę stawię między te, bo one tam lecą do moich farm. Nie wiem, czy to jakoś działa. Ale cóż. Dobra. Mamy kury. Wow, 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 wszystko naraz. Jep. Cukierki! Co one robią, co one robią? Ło, pogarszają stan... No, popsuł pułapkę, frajer. Zamiast się złapać. Gdzie dziad? Łap się szybko. Ja w tym czasie napalę. Dobra. Jest, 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 jest. Nasionka. Zostawmy tu te nasienie. Impression. Aha, mogę wyciągnąć. Fajnie. Dobra. Give. Ile mamy tych nasionek? Co to ma być, że ja dostanę jedne nasionka? Dobra, mniejsza. Wrzućmy to, to, to. Dragon Fruit Seeds zostawimy. Przecież one są bardzo potrzebne. <coughs> Dobra, zjedzmy to. Wow, wow, widzieliście to? Też tak chcecie, co? Plant. Mój dragon fruit rośnie. <laughs> Co to ratatuj? Znowu to gunwo. Eee. Dobra. A ja chcę mu dać to. Aha. I to nie mówcie, że tamte nasionka mi gdzieś wypadły. No i głupi ptak popsuł pułapkę. Aha, no tak, są te. Dobra. Ja nie wiem, co ja zrobię. Kurde. Ale jak mi tamte nasionka wypadły. No żal, mogłem nie wstawiać tego tutaj tak blisko. <clears throat> A sprawdźmy. Give. Ciekawe, co będzie.
Dał mi drugie? A to jest, że nie zawsze daje, tak? Z tego co rozumiem. Ej, nie mówcie, że zjadł to. Jajo! Pajo jajo! Pajo jajo mi zniósł! Za mięso. Co mi daje pajo jajo? Pułapkę naprawi. Okej. Pajo jajo, pajo jajo. Spadaj, ptak. Tylko czekasz, odejdę dalej. Frajer. Co kraczysz, wrono? Ja tu czerwonego wstawię później. Bo on jest chyba lepsiejszy. O! O wilku mowa. Mój ulubieńcze, nie ty pójdziesz na rzeź. Dobrze. Wstawmy tu. It's full. Full? A mogę drugiego? Nie. Aha, bo to jest mała klatka. Dobra. Wysrał. Jeszcze raz. Znowu. Możemy tak spamować, aż nam wyleci kolej. Patrzcie, tu już nam rośnie. Dobra. Ty, możemy na kukurydzę go złapać. E, nie, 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 tak, to ja się nie bawię. O, nice. Tu wrzucimy ptaki. A co? To się będę. Dobra, przetrwanie, survival. Yy, dobra, popiół. Zdobądźmy popiół. Z czego by tu najlepiej to zrobić? Mamy strasznie dużo patyków. Znowu. Ile mamy? sześć razy dwa. A, dobra. Kij. Pochodnia. Mordoru. Tylko żeby mi się to nie spaliło i dało jej, że sześć i dało jeden, tylko ja chcę sześć. O, jest, nice. To mogłem od razu tak. Dobra, jeszcze dwa patyki.
Ała, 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 ała. Dobra, idźmy to ogar... O, zbierzmy, zanim zniknie. <clears throat> Ogarnijmy to. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Nice. Patrzcie, jak to healuje, patrzcie, no. Już mamy piękne serduszko. Nie ma co więcej healować, później nas wyhealuje jedzenie, tym bardziej dragon fruit. Pyk. Często one uciekają z tych pułapek. Częściej niż króliki z tych. Ale co ja mogę robić z jajem? Dobra, mamy zapas jedzonka. A dragon fruit najlepszy. Dobra, czekajcie chwilę, ja sprawdzę, ile się nagrywa i zaraz wracam. Okej, już jestem. Sprawdziłem. Niedługo się nagrywa, powiem wam. A chcę mu dać ratatuj. Nie chcesz? A klopsy? A widzisz. Klopsy chcesz. Taki ty wybredny. O, to już mam dwa jaja. Zgniłe jajo może nam posłużyć jako nawóz. No rośnij szybciej. Fatality. Dragon fruit, jej, trafiłem to, co chciałem. Dobra. Odłóżmy go. Fraja. Fraja. Dobra. Masz mi dać dwa nasionka. Serio? To to co ma być? Będzie w kółko tak. A jak tak? Nie stracę? Oby nie. Aha, nie chcesz. Nie chcesz. Nie chcesz na pewno. E, dobra, bo zaraz tu nas noc zostanie. No właśnie, no właśnie. Kuźwa. Nie to, to. Jaf. Udało się. No co ja mam z tym zrobić, no? Kurde, kiedy mi wydropią dwa? Może w nocy?
No, sraj się. Wkurza mnie to. O, już mamy duże drzewa. Dobra, ale my popracujmy nad magią. Cztery króliki, cztery deski, ten kapelusz. A właśnie, najpierw zróbmy... Gdzie jest namiot? Tu. Ja sobie będę spać tu. Tu gdzieś, o. Patrzcie, jaka broda. To jest najdłuższa albo prawie najdłuższa. Hehe. Mistrz brody szpaku. Po zimie sobie ją zetniemy. Zobaczymy, co nam wyjdzie później z tych jajek. Co będzie, jak ja to zjem? Wolę nie ryzykować, nie chcę tracić dragon fruit. Aha, mieliśmy sprawdzić, co to robi. To wiecie co? Wskakujemy! Albo nie, nie mamy jedzenia. Fuck. Dobra, czekaj. Cztery króliki to będzie raz, dwa, trzy, cztery. I cztery deski. Raz, dwa, trzy. Chamstwo. Dobra, zasadźmy. Zasadźmy. W sumie... A nie, dobra. Ale okej, zasadźmy też i te. Te nasionka. Ej, mogę mu dać królika? Albo mięso z królika? Albo marchewę? Marchewę mogę. A to... Mogę mu to dać! Uwaga. A, nie chcę. Dobra. Siekiera zróbmy. I do boju. Zniszczyć głupie drzewa. No serio, ratatuj. Co ja ścinam? Nie to drzewo. Dobra, zróbmy sobie od razu. Ale nie zginiemy z, z głodu. Mamy tyle miodu. Fuck! Sorry, panie drzewc. Patrz, stawiam szyszkę jedną. Nie, masz szyszkę, szyszka, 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 no. Panie drzewc. No kurde. Dobra, to wiem, że mam tutaj drzewca. I że nie jest fajnie.
No nie. I on tak będzie za mną biegać. Czekajcie, bo ja tu ogarnę. I zaraz uciekam. Szybko. Jeść, jeść. Hua. Siekiera na niego lepiej działa? Patrzę na ten skill. Yeah. Unik. Jeb. Unik. Jeb, jeb. Ojejciu. Mam sześćdziesiąt, sześćdziesiąt dziewięć procent siekiery. A, unik. Zniszczę cię, frajeru. Ej, on się jakby pomniejsza. Frajera zetniemy. Fa-, fight, fight, fight. O, o, o! Wow. Nie! Króliki! Uff, marble. O! O, się wystraszyłem. Myślałem, że już przegrałem, że to będzie całkowity koniec. Tu patrzcie, została mi dana druga szansa. Gdzie są przedmioty? Drzewiec już nie jest agresywny? Nie. No i króliki mi spieprzyły. Mogłem założyć zbroję, ale jestem tępy. No i gówno. Jeden królik miałem w ekwipunku, to przetrwał. No i nie ma drewna. Lipa. Ile mam królików? No nie. Panie. Panie. Dobra. Ja pierdziule. Co to miało być? Dobra, czas przygotować wieczerzę. Oh yeah. Serio, nasionka? Mam pomysł. Give? Da się? Serio. A ja chcę dwa bakłażany. Dwa. O, dziękuję.
Mamy dwa bakłażany. Mam ja. Wy nie macie. Haha, frajery. Dobra. Ale reszta w następnym odcinku. Dobra. Reszta w następnym odcinku. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Narka.